Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Ksiądz Marcin Pinkiewicz, jestem od minionego roku postulatorem w procesie beatyfikacyjnym na szczeblu diecezjalnym lekarza medycyny Aleksandry Gabrysiak.
Wiemy, że taką podstawą do poprowadzenia, rozpoczęcia i kontynuowania procesu jest fama sanctitatis, kult, cześć, powiemy tak zwyczajnie po świecku popularność jako kandydatki na ołtarze danej osoby. Jak to wygląda na tym etapie z doktor Gabrysiak?
Mimo upływu przeszło trzydziestu lat od tej tragicznej śmierci doktor Oli, to ta fama jej świętości ciągle jest żywa, zwłaszcza to środowisko pomorskie bardzo mocno kultywuje jej pamięć. Jest Stowarzyszenie Przyjaciół doktor Oli. Rokrocznie udzielana jest nagroda lekarzom, którzy prezentują podobny system wartości co doktor Ola. Tu w Elblągu jest hospicjum jej imienia, tramwaj także poświęcony jej imieniu. Przyjaciele i ci, którzy pamiętają doktor Olę, co roku w rocznicę śmierci spotykają się w hospicjum i, i modlą się za nią, za jej córkę. Ponadto też oprócz tej famy świętości są znaki, które są potwierdzeniem tego, że doktor Ola po śmierci także no, wstawia się za tymi, którzy proszą Pana Boga o łaski dla siebie. I są też takie właśnie głosy, że poprzez modlitwę o wstawiennictwo doktor Oli dokonały się jakieś no, cudowne uzdrowienia. To wszystko teraz w ramach tego procesu będzie zbierane, poddawane analizie, badaniu, no i będziemy oceniali, jak to wszystko będzie dalej wyglądało.
Może dla naszych słuchaczy i widzów kilka słów z jej podstawowych te, y, momentów w historii, jej biografii, bo postać ciekawa, no i bardzo osadzona na Pomorzu.
Tak. Trzeba powiedzieć, że no, doktor Ola no, była człowiekiem niezwykłym. To, co robiła, to tak naprawdę nie jest tylko jakaś zwykła filantropia, ale wszystko, co czyniła, jest podyktowane taką logiką Ewangelii. Naprawdę na co dzień żyła tą logiką Bożej Ewangelii. To widać w tych różnych działaniach, które podejmowała, bo sama przecież dotknięta kalectwem związanym z chorobą, mogła przecież zatrzymać się, liczyć tylko na ludzką pomoc, a jednak dostrzegała takie osoby w społeczeństwie, od których inni odwracali wzrok albo których nie chcieli widzieć. Chodzi tutaj o alkoholików, samotne matki, osoby bezdomne, osoby w stanie terminalnym, cierpiące, którym pomagała przekroczyć wrota śmierci. Po prostu jej wrażliwość na potrzeby drugiego człowieka była nadprzeciętna.
Warto też wspomnieć, że jako osoba samotna zaadoptowała porzucone w gdyńskim szpitalu dziecko, bo przyświecała jej taka zasada, żeby uratować chociażby jedną niewinną istotę. I wszystko, co czyniła, tak naprawdę było podyktowane głęboką wiarą w Chrystusa, tym, aby na co dzień żyć tą Bożą miłością i tą Bożą miłość przekazywała. Trudno jest jakby zebrać w jednym momencie te wszystkie obszary, na których działała, ale było ich naprawdę wiele i warte podkreślenia jest właśnie to, że to nie była tylko zwykła filantropia. Jeszcze raz to powtarzam, to naprawdę było życie logiką Bożej Ewangelii.
Aleksandra Gabrysiak to osoba związana z kilkoma miejscowościami, prawda?
Tak, oczywiście. Doktor Ola związana jest przede wszystkim no, z tym środowiskiem gdańskim, bo tam ukończyła Akademię Medyczną. Pierwsze kroki po dyplomie lekarskim jako lekarz, laborant stawiała w Tczewie, tak samo w Gniewie, w sanatorium przeciwgruźliczym, potem w Elblągu i w zasadzie ta jej działalność w Elblągu no też dotyczyła nie tylko jednego miejsca, ale także tych wielu obszarów. I dom dla bezdomnych, dom samotnej matki. No tak życie ją prowadziło, że zmieniała te miejsca swojego zamieszkania, ale wszędzie, gdzie się jakoś znajdywała, tak logistycznie odnajdywała się też duchowo, spotykała ludzi, którzy potrzebowali jej pomocy. Telefon zaufania i w Tczewie, i potem w Elblągu kontynuowany. Także te miejsca, w których była, są naprawdę do dzisiaj naznaczone jej obecnością, tym, czego ona dokonała, mimo upływu trzydziestu lat przeszło od jej śmierci.
Przypomnijmy, że koniec życia no to było męczeństwo, prawda?
To znaczy, no trudno jest tutaj powiedzieć, bo czy to było męczeństwo. Ja bym raczej tego męczeństwem nie nazywał, dlatego że męczeństwo to jest oddanie życia w obronie wiary. My tutaj raczej postulujemy, że doktor Ola po prostu jest wyznawcą, natomiast y, takie mysterium iniquitatis, no, tego, co się dokonało, ta, ta, ta tragedia, po prostu jest takim paradoksem, dlatego że ona zginęła z ręki człowieka, któremu tak naprawdę pomagała, któremu oddała serce. Ale oczywiście ostatnie słowo nie należy do, do zła, dlatego doktor Ola w tym, w tym, co robi i teraz w tym procesie, który się rozpoczął, no ciągle przemawia i uczy nas, że warto pomagać, mimo wszystko. Bezwzględnie trzeba powiedzieć, że Pomagała, dlatego że widziała w drugim człowieku Chrystusa. Również w tych osobach takich naprawdę z marginesu. Wchodziła nawet do melin, tam gdzie inni bali się pójść. Alkoholików wydobywała z alkoholu, podając im kroplówki. Więc naprawdę robiła coś, co jest po prostu ponadprzeciętną, jeżeli chodzi o taką ludzką wrażliwość. Ale jeżeli chodzi o ten przyczynek, dla którego wynoszona jest na ołtarze, no to bardziej tutaj postulujemy doktor Olę jako wyznawcę, choć oczywiście na tym etapie procesu niczego nie można wykluczyć, ale te dalsze badania Trybunału, one po prostu wyklarują tą sprawę.
No właśnie, dopowiedzmy, jaki etap to dzisiejsze spotkanie w Elblągu, jaki to jest etap procesu beatyfikacyjnego, czy dziś już poprawnie mówimy nawet kanonizacyjnego.
To znaczy, no, etap, proces beatyfikacyjny, no to jest wiele takich kroków faktycznych i prawnych. Do tego dzisiejszego momentu, który jest taką pierwszą uroczystą sesją w procesie beatyfikacyjnym, doprowadziło no, wiele takich pomniejszych kroków. Zgoda Konferencji Episkopatu Polski, nihil obstat Stolicy Apostolskiej, edykt księdza biskupa, który no, był taką jakby takimi zapowiedziami przedślubnymi, jeżeli chodzi o, o to, co ma się wydarzyć. No i dzisiaj w zasadzie jest finał no, takich długich miesięcy zbierania różnego rodzaju dokumentów, prac różnych komisji. Natomiast ten finał w zasadzie możemy powiedzieć, że jest początkiem. Początkiem no, długiego, długiego procesu na szczeblu diecezjalnym. Różne gremia, Wysoki Trybunał będzie po prostu poddawał analizie to wszystko, co zostało zebrane. Będą przesłuchiwani świadkowie, którzy potwierdzą albo będą zaprzeczali jej świętości, bo chodzi też o taką polaryzację, żeby ta opinia była jak najbardziej faktyczna. Jednak człowiek może się w tym wszystkim pomylić, natomiast taką Bożą pieczęcią tego wszystkiego są cuda, znaki. I o te cuda, o te znaki przez przyczynę doktor Oli będziemy się modlić, żeby no, ta pieczęć Boża była taka wyrazista.
Bardzo dziękuję za rozmowę i szczęść Boże.
Dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo.